Znajdujemy się w dawnych budynkach młynów parowych, największych młynach, które znajdowały się na Pomorzu i Kujawach. Kiedyś mielono tutaj mąkę, a w tej chwili znajduje się Młyn Wiedzy, czyli interaktywne centrum nauki, największe centrum nauki w Kujawsko-Pomorskim. Czym jest Centrum Nauki? To interaktywne wystawy, w których wy, nasi odwiedzający, w sposób poprzez doświadczenie sami poznajecie świat nauki. Tutaj każdy może przyjść, dotknąć eksponatu i spróbować zainteresować się, ale też i pogłębić swoją wiedzę w różnych dziedzinach. Eksponatów jest bardzo dużo, bo mamy 6 pięter najróżniejszych wystaw związanych z różnymi tematami, od astronomii poprzez wystawę Rzekę, czyli taką wystawę dla najmłodszych, czy na przykład domek na drzewie, po takie wystawy już bardziej zaawansowane, czy laboratoria i pracownie fizyczne, bo właśnie na przykład w tej chwili jesteśmy w pracowni biologicznej. Nasi odwiedzający, wchodząc na wystawy, mogą każdego eksponatu dotknąć, przeprowadzić doświadczenie, eksperyment, zastanowić się, co tam tak naprawdę zachodzi, jakie zjawisko obserwują. Eksponaty są i dla młodszych, i dla starszych, bo mamy eksponaty takie, które myślę, że są bardzo ciekawe już dla przedszkolaków, bo to jest na przykład wystawa Rzeka, ale są też eksponaty trudniejsze, związane z astronomią, które tłumaczą takie bardziej już skomplikowane zjawiska fizyczne. Myślę, że to jest bardzo ważne, bo jesteśmy w Toruniu. Wchodząc do naszego Centrum Nauki, wita nas wahadło Foucault. Jedno z najdłuższych, na stale zamontowanych wahadeł Foucault w Polsce. Ma 33 metry długości i dowodzi, że Ziemia obraca się wokół własnej osi. To jest bardzo spektakularny eksperyment, doświadczenie, które każdy z naszych odwiedzających może doświadczyć. I to nie doświadczyć tylko na parterze, ale też na każdej kondygnacji, na każdym piętrze niemal młyna możemy obserwować, jak zmienia się położenie wahadła.
Ważnym wydarzeniem w historii Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy był grudzień 2019 roku, bo właśnie wtedy w dawnych budynkach administracyjnych i mieszkalnych Młynów Toruńskich uruchomiliśmy Centrum Innowacyjnej Edukacji, jedyne miejsce na kulturalnej mapie województwa kujawsko-pomorskiego, ale przede wszystkim Polski, To właśnie w tym budynku jest udostępniona jedyna w Polsce wystawa zatytułowana Ścieżki dorastania. Na trzech ścieżkach zapoznajemy naszych gości z emocjami, o tym, jak stajemy się istotą społeczną, jak budujemy relacje z naszymi najbliższymi, naszymi rówieśnikami, przyjaciółmi, znajomymi, jak ważna i odpowiedzialna jest rola rodziców, rodziny i innych grup odniesienia do tego, abyśmy mogli nabyć odpowiednie kompetencje do bycia dobrą istotą społeczną. Spotykamy się również z naszymi gośćmi na ścieżce dorastania, na której to opowiadamy o tym, w jaki sposób nasze ciało przystosowywuje się do zmian związanych z naszym procesem dorastania, procesem dojrzewania. Mówimy o fizjologii, mówimy o biologii, mówimy o seksualności człowieka, mówimy także o nałogach i zmianach, które zachodzą w naszym organizmie i jak na przykład hormony wpływają na nasze ciało. Mamy również ścieżkę społeczno-kulturową, na której się znajdujemy. To ścieżka, na której pokazujemy, w jaki sposób możemy uczestniczyć w kulturze, w jaki sposób możemy być twórcami, na przykład tworząc komiks czy tworząc muzykę, w jaki sposób możemy wyrazić siebie poprzez taniec. Najważniejszą jednak rzeczą jest to, abyśmy mogli spotkać się przy stole, o przedmiocie, o którym często zapominamy, a jest on na tyle ważny, ponieważ pozwala nam się spotkać, porozmawiać o tym, w jaki sposób możemy budować naszą teraźniejszość, przyszłość i nie stosując przemocy, hejtu, być ze sobą razem i być po prostu dobrymi ludźmi. Centrum Innowacyjnej Edukacji to jedyne takie miejsce w województwie kujawsko-pomorskim i jesteśmy dumni, że jest jedynym miejscem w Polsce i działamy w Toruniu. I właśnie to tutaj mówimy o tym, w jaki sposób człowiek dorasta do tego, aby być osobą odpowiedzialną, kompetentną, uprzejmą, uczuciową i taką, która po prostu może budować fantastyczną przyszłość.
O interaktywnych wystawach można opowiadać bardzo długo, ale myślę, że najlepszym sposobem na poznanie naszego Centrum Nauki jest wizyta tu i zabawa na naszych wystawach.